Witamy w portalkomunalny.pl. Dzisiaj naszym gościem jest pan Adam Małyszko, prezes Stowarzyszenia Forum Recyklingu Samochodów FORS. Dzień dobry, panie prezesie.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Oczywiście temat około koronawirusowy. Przeprowadziliście państwo ankietę wśród swoich członków, osób zarządzających stacjami demontażu pojazdów a propos obecnej ich sytuacji rynkowej. Czy możemy krótko streścić wyniki tej ankiety?
Tak, w ubiegłym tygodniu przeprowadziliśmy ankietę. Ankietę wypełniło 140 prowadzących stacje demontażu. Ankieta pokazuje obraz obecnej sytuacji w naszej branży. I tak, prawie 60% stacji nie jest pewna, czy w maju będzie kontynuować działalność gospodarczą związaną z demontażem pojazdów. Procent już zdeklarowało, że stacje zostały zamknięte lub też zawieszona działalność w tym zakresie. Dodatkowo z tej ankiety wynika, że 98% stacji demontażu zanotowało spadek przyjmowanych pojazdów, a ponad 35% odnotowało spadek większy niż 70%. Podobnie jest ze sprzedażą części. Ponad 33% stacji odnotowało spadek sprzedaży części ponad 70%. Prawie 90% stacji demontażu ma problem z pozbyciem się odpadów. Niektóre firmy odbierające odpady zawiesiły również działalność lub też ustanowiły tak wysokie stawki, że prowadzący stacje demontażu do tych stawek jeszcze nie są przyzwyczajeni. Generalnie obroty w stacjach demontażu średnio spadły o prawie 65%. To jest bardzo dużo. Wydawałoby się, że nasza branża nie jest tak mocno dotknięta zakazami, na przykład tak jak turystyka, gastronomia czy te inne branże, które mają całkowity zakaz prowadzenia działalności, oczywiście fryzjerzy, kosmetyczki i tak dalej. Tu to nie nastąpiło, natomiast niestety to, że klienci nie mogą wychodzić z domów, to, że klienci nie mogą się poruszać, to co widzimy na drogach, spadek ruchu i mniej też kolizji, wypadków i tak dalej, to też spadło zapotrzebowanie w pewnym sensie na części używanej, też potrzebę przekazania pojazdu na przykład do stacji demontażu. Ale to nie jest głównym problemem. Głównym problemem jest oczywiście bardzo wysoka szara strefa, gdzie większość ankietowanych wskazuje, że to jest główny problem, jak również rozbudowana bardzo biurokracja. Także to jest główną przyczyną takiego stanu rzeczy, jaki jest w tej chwili w stacjach demontażu.
Tak, ta branża ma ciągle pod górkę, tak mówiąc kolokwialnie. Proszę nam powiedzieć, czy te Uregulowania prawne z 2015-2018 roku, które również dotyczyły państwa działalności, one dodatkowo komplikują i tak trudną sytuację?
Mamy tak zwane trzy etapy, można powiedzieć, prawie że likwidacji działalności stacji demontażu w sposób legalny, zaznaczam, bo działalność w sposób nielegalny ona będzie. I tak pierwszy taki cios, który został wymierzony w prowadzących stacje demontażu, to był cios z roku 2015, gdzie odebrano dopłaty do demontażu, gdzie nałożono sankcje za nieosiągnięcie poziomów odzysku recyklingu, gdzie wprowadzono obowiązek odebrania części, które są odpadem z demontażu pojazdów osobowych w trakcie naprawy. I to spowodowało, że już wówczas szara strefa była bardziej konkurencyjna i zamiast ograniczać tą szarą strefę, która w tym okresie sięgała 50%, ona zaczynała się pomału odbudowywać. Jeszcze dopłaty były za 2015 roku w 16 wypłacane, ale już od 17, od 18 sytuacja zaczęła się pogarszać. Kolejny krok, który ograniczył naszą działalność gospodarczą, to są zmiany w tak zwanej ustawie pożarowej w roku 2018, gdzie dołożono nam szereg obowiązków, między innymi monitoring, operaty przeciwpożarowe, zabezpieczenie roszczeń, to takie trzy podstawowe obowiązki, które są kosztowne. Przypomnę, że monitoring w wielu zakładach kosztował dziesiątki tysięcy, a nie setki złotych. Przypomnę, że dostosowanie się do operatów, nie wykonanie samego operatu, bo sam operat to można było wykonać za 3, 4, 5 tysięcy, może 8, ale dostosowanie się, czyli wypełnienie wszystkich wymogów przeciwpożarowych, zdecydowanie więcej kosztuje. Dodatkowo wyszło w tej chwili rozporządzenie uszczegółowiające zakres dostosowania. Dochodzą jeszcze kolejne zakupy sprzętu przeciwpożarowego. Największy problem też niektóre firmy miały z dostateczną ilością wody, że musiły zbiorniki podziemne budować, hydranty, linie ciągnąć. Także to są koszty niewspółmierne do tej działalności, którą prowadzimy i ewentualnych zysków. Niemniej jednak te firmy, które od 20 lat tą działalność prowadzą i chcą kontynuować, musiały ten koszt ponieść. I w tej chwili mamy trzeci cios, czyli mamy jeszcze kryzys związany z epidemią koronawirusa. Dodatkowo jeszcze jesteśmy w tej chwili w takiej sytuacji, że właśnie w tym okresie są zmieniane decyzje. Pomimo tego, że do 5 marca należało złożyć ten wniosek, wnioski przedsiębiorcy składali to w każdej branży przeważnie 3, 4 marca, czyli za 5 dwunasta, jak to mówią. Na skutek ograniczonej pracy urzędów w tej chwili te wnioski są bardzo wolno rozpatrywane. Niektórzy członkowie dostali informację, że wniosek będzie rozpatrzony we wrześniu. Po prostu ludzie nie wiedzą, czy ich wniosek jest prawidłowy, czy ten wniosek kolokwialnie mówiąc przejdzie, czy otrzymają tę decyzję. Także oprócz tych wszystkich zawirowań ekonomicznych spowodowanych epidemią, to dochodzą jeszcze te wszystkie obostrzenia biurokratyczne, gdzie przedsiębiorcy nie wiedzą. Po prostu siedzą, czekają i nie wiedzą, otrzymają tą decyzję, czy spełnią wymagania przeciwpożarowe, czy przyjdzie kontrola i powie, że jest wszystko ok, czy też będzie miała szereg zaleceń, gdzie w obliczu tak dużej szarej strefy nie jesteśmy w stanie wygenerować pieniążków na wszystkie te obostrzenia, które zostały na nas nałożone.
Jak to wygląda na zachodzie? Oni mają bardzo podobne problemy do waszych, czy zupełnie inne?
Bardzo krótko, w tych krajach, które systemy są dobre, czyli są systemy zachęt ekonomicznych dla ostatniego właściciela, gdzie nie ma tak dużej szarej strefy, gdzie również nie zostało tak dużo nałożonych obostrzeń, czyli takich jak we Włoszech, we Francji czy w Hiszpanii, gdzie tam sytuacja jest bardzo podobna do polskiej. Tam również stacje demontażu mają duży problem. Natomiast w Skandynawii, gdzie te systemy są zdecydowanie lepsze, gdzie nie nałożono takich obostrzeń, w zasadzie nie jest tak źle. Nawet powiem, w Finlandii sprzedaż internetowa wzrosła dwukrotnie. Także są nawet pozytywne niektóre elementy związane z tym właśnie koronawirusem, ale to nie w naszym kraju.
Jakie branża może wyciągnąć wnioski właśnie w tej sytuacji, w której się obecnie znajdujemy? Trudno tu mówić o jakichś perspektywach. Wszyscy musimy poczekać na to, co się wydarzy, ale państwo już pewnie pewne decyzje przyszłościowo możecie już planować.
Znaczy my nie możemy planować. Te wnioski, tą lekcję powinien wyciągnąć rząd. Obrazując, jak to wygląda w tej chwili u nas, powinien po prostu przejrzeć prawo i sprawdzić, czy ono rzeczywiście w takiej sytuacji jest skuteczne. Bo powtarzam jeszcze raz, największym problemem to są przedsiębiorcy prowadzący działalność poza oficjalnym obrotem, czyli przedsiębiorcy, przepraszam, to jest szara strefa. Oni często mają nawet szyld, czyli jakąś tam działalność prowadzą. Na przykład teraz dochodzą do mnie takie informacje, że komisy samochodowe nie mają zbytu na samochody, to zaczynają te samochody demontować nielegalnie. Nie wystawiają żadnych faktur z VAT-em. Niektórzy sprowadzają też części z Anglii, nie wystawiając faktur i tak dalej. Po prostu jeżeli państwo nam nie pomoże ograniczyć szarej strefy, biurokracji, to po prostu nam pomoc w postaci zwolnienia przez 3 miesiące z ZUS-u czy jakiś kredyt absolutnie nie pomoże w żadnym zakresie.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.